Pozwólcie Państwo dwa artykuły przepisów przejściowych. Do przychodu podatników podatku dochodowego uzyskanych od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku z odpłatnego zbycia nieruchomości praw, do których znajdowałby zastosowanie artykuł dziesięć ustęp jeden punkt osiem litera A C ustawy wymienionej w artykule jeden ustęp jeden punkt jeden nabytych lub wybudowanych w okresie od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego do dnia trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego stosuje się dla potrzeb rozliczenia podatku wprowadzonego ustawą wymienioną w artykule dwa ustęp jeden zasady określone w ustawie, o której mowa w artykule jeden punkt jeden w brzmieniu obowiązującym na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego. Do przychodów podatników podatku dochodowego z odpłatnego zbycia składników majątku, do których znajdowałoby zastosowanie artykuł dwanaście ustęp dziesięć a ustawy, o której mowa w artykule jeden ustęp jeden punkt trzy ustawy, wykorzystywanych w pozarolniczej działalności gospodarczej, które zostały nabyte lub wybudowane w okresie od dnia pierwszego stycznia dwa tysiące siódmego do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego, stosuje się odpowiednio dla potrzeb rozliczenia podatkowego wprowadzonego ustawą wymienioną w artykule dwa przepisy artykułu dwanaście ustęp dziesięć a ustawy, o której mowa w artykule jeden ustęp jeden punkt trzy w brzmieniu obowiązującym na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego i artykuł dwadzieścia jeden ustęp jeden punkt sto dwadzieścia sześć oraz artykuł trzydzieści e ustawy, o której mowa w artykule jeden ustęp jeden punkt jeden w brzmieniu obowiązującym na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące ósmego. Może już nie będę czytał dalej.
Ale czy czegoś pan nie rozumie?
Ja, ja, mam, ja mam pytanie do pana prezesa Kaczyńskiego, czy zrozumiem? I czy, i panie prezesie, i, i jak pan sobie odpowie na to pytanie, to proszę odpowiedzieć na drugie. Czy, dlaczego pan chce, żeby pana wyborcy musieli to zrozumieć?